W takim razie witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Maciej Bodych. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa tą pierwszą część. Tego. Pierwsze pytanie, co Państwo tu robią w te wakacje, tak? Skończyły się już, czy dopiero przed? Wakacje na seminarium, tak? Dobrze. Co mam, zanim zaczniemy, żeby może rozruszać, mam dla Was ćwiczenie. Nie wiem, czy się tego spodziewaliście, czy nie. Jaka wcześniej była struktura e, seminarium, ale ja zacznę w ten sposób. Chciałbym, żeby zaczynając od lewej strony spróbowaliście znaleźć dla siebie parę. Jesteście project managerami, więc mam nadzieję, że sobie z tym zadaniem poradzicie. Proszę znaleźć drugą osobę, najbliżej siedzącą. Jeżeli się nie da, do trójki też możliwe. Poszanowani, z pełnym przekonaniem z głębi serca powiedzieli jedno zdanie. Twierdzące. Gotowi? Raz jedna osoba do drugiej, później druga do pierwszej. W trójce sobie poradzicie. Bez uśmiechu, twierdząco. Te zdanie to mógłbyś być, mogłabyś być moim nauczycielem. Spróbujcie. Jeżeli to są zdania twierdzące, to ja miałem inne wykłady z polskiego, tak? E, dlaczego, dlaczego o tym mówimy? E, przede wszystkim z jednej strony oczywiście ja mam dla Was pewien, pewną porcję wiedzy, ale tak naprawdę spotykamy się tutaj po to, żeby wykorzystać tą wiedzę, którą jest wśród stu osób tu obecnych, tak? E, I to jest celem działania P M I. Tą ideę przedstawili mi właśnie na jednej z konferencji. Ja nie zacznę tutaj tego. Szyja, szyja prelegenta nieodpowiednia do, do tego zestawu. E, czyli naszym celem tutaj jest nie tylko, e, nie tylko to, żebym ja wam przekazał jakąś tam porcję wiedzy, ale również żebyśmy wymienili się, e, wymienili się tą wiedzą podczas e, zarówno tej sesji, jak i przerw, jak i P M Clubu. E, jedno ważne ogłoszenie. Kto dzisiaj ma dostęp do internetu, ten ma przewagę w składaniu ogłoszeń pracy, tak? Powinniście ustalić z firmami, że ogłoszenia dopiero po seminarium aktywne.
E, dwa zdania o mnie. E, tutaj macie moje zaangażowanie w P M I. E, jak, jak ja tutaj trafiłem? E, jeżeli zna, jesteście z, jeżeli jak ja trafiłem do P M I, jeżeli jesteście, znacie P M Boka, to wiecie, że najlepszą z technik jest i najczęściej powtarzającą się jest expert judgment, tak? Więc ja też tak trafiłem, przyszedł do mnie pan z siwym włosem w firmie i powiedział: Maciek, jak chcesz się rozwijać, to zapisz się do P M I-a, zarządzanie projektami będzie przyszłością. No więc ja tak zrobiłem. Nie wiedziałem dlaczego, nie wiedziałem, czy, czy to będzie mój kierunek, ale mówię, zapiszę się, zobaczę. No jak się zapisałem, to zostałem już siedem lat e, i przeszedłem jakby całą ścieżkę. Od członka, który pewnie tak jak większość z Was przychodzi tutaj na seminaria, żeby poznać wiedzę. Później koledzy i koleżanki zainteresowali mnie, żebym dołączył do, e, do władz stowarzyszenia i tam przez parę lat podziałał. E, I mam nadzieję, że cząstka tego, że e, w tej chwili mamy osiem już oddziałów w całej Polsce, jest też jakąś tam moją zasługą. E, Natomiast w roku dwa tysiące dziesiątym, po tych pięciu latach działania, obiecałem żonie, że zostawię P M I i tutaj kruczek prawny zrobiłem, że dodałem, że w Polsce. A, no i się udało, tak? To znaczy w czerwcu, w czerwcu zostawiłem tutaj, e, komisję rewizyjną. Natomiast, natomiast długo moje rozstanie nie miało miejsca, bo dwa miesiące i a, zacząłem działać w P M I-u globalnym, gdzie aktualnie jestem mentorem na Europę Wschodnią, czyli pomagam szerzyć project management w tej części, e, Europy. E, natomiast i dlaczego, dlaczego o tym mówię? Przede wszystkim, żeby Was zachęcić również do członkostwa i do aktywnego działania w stowarzyszeniu, dlatego że, e, tak naprawdę jest to, jest to sześć siedem lat, e, kiedy ja mogłem, to zauważam z perspektywy czasu, uczyć się o wiele szybciej niż, przepraszam, normalna osoba, tak? Dlatego, że, e, mając co tydzień seminaria, uczestnicząc w różnych projektach typu konferencja, kongres albo nawet organizacja różnych eventów, człowiek, e, jakby dopiero zauważa, jak inni zarządzają projektami, jakie doświadczenia przynoszą, co się dzieje na rynku, gdzie są oferty pracy, tak? A gdzie które są ciekawe z tych, które tutaj widać, tak? E, i w jakim kierunku warto się rozwijać. Dlatego zachęcam do, do, do aktywności, tak jak w tych reklamach, naprawdę warto. E, dwa zdania jeszcze, co robię biznesowo. E, całą działkę, miałem okazję też przejść całą, całą ścieżkę od koordynatora projektów, który gdzieś tam w biurze organizacji zarządzania miał za zadanie bez uprawnień, bez ludzi, bez budżetu koordynować projekty, poprzez kierownika projektu, e, też kierownika zewnętrznego, a skończyłem na menadżerze portfela projektów w jednym z banków. E, natomiast, natomiast, e, oprócz tego działalność biznesowa, czyli, e, szkolenia i doradztwo z tego zakresu.
Przykłady kilku projektów. Dlaczego, dlaczego jako wstęp do tego, co Wam dzisiaj przekażę, tak? Co Wam dzisiaj zaprezentuję. To jest właśnie doradztwo w budowie i rozwoju biura projektów, wdrażanie metodyk i narzędzi zarządzania projektami. Dzisiaj jestem nietechniczny. Przygotowania do certyfikacji P M P, zarządzanie projektami w imieniu klienta. Fajna sprawa, jak jesteś niezależnym kierownikiem projektu, który może negocjować ze wszystkimi w organizacji zasoby. I indywidualny coaching, mentoring kierownika projektu, jako przykłady. Tutaj taka ciekawostka, że wielu, wielu, nie wiem, myślę, że tutaj osoby obecne na sali są świadome potrzeby rozwoju, tak? Ale wiele osób dostaje projekt do poprowadzenia z racji tego, że byłeś najlepszym analitykiem, więc najbliżej ci jest do klienta, a więc będziesz teraz kierownikiem, który będzie za to odpowiadał. Albo byłeś specjalistą od karty kredytowej, więc jeżeli jest nowy projekt karty kredytowej, to ty go poprowadzisz. I dużo osób wymaga i potrzebuje takiego wsparcia na początek, aby ustawić projekt. Przechodząc już do jakby części merytorycznej, chociaż nie wiem, czy ten slajd prezentuje część merytoryczną. Jakby bardzo często zadajemy sobie pytanie, co było pierwsze, tak? Jajko czy kura? I mam wrażenie, że aktualnie w organizacji też mamy ten sam problem do zdefiniowania, co było pierwsze i co powinno być pierwsze. Czy proces, który w organizacji obowiązuje, czy projekt, który jest realizowany. Z jednej strony mamy systematykę, zdefiniowane reguły, zdefiniowane zasady, z drugiej strony mamy unikalność, tymczasowość, dostosowanie do potrzeb przedsięwzięcia. No i pojawia się takie pytanie, ile procenta procesu powinno być w projekcie, a ile w, w procesie zarządzania projektami powinno być um, dowolności, jeśli chodzi o, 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 o rolę i uprawnienia kierownika projektu. Czyli tutaj pojawia się nam wyzwanie z, z punktu widzenia organizacji, e, tak naprawdę co jest ważniejsze, tak? I w jaki sposób, ile uprawnień powinniśmy dać kierownikowi projektu, a ile organizacja powinna narzucić e, zasad poprzez na przykład metodykę. Hmm? I o tego typu wyzwaniach będę chciał Wam dzisiaj parę zdań opowiedzieć. Pierwszy, pierwszy z takich wyzwań to jest styk procesu i właśnie projektu. Przykład, firma telekomunikacyjna w Polsce, E, na potrzeby biznesu powstała komórka po ich stronie, e, analityczna. Tak? Nie po stronie I T, tylko po stronie biznesu, e, która zajmuje się analizą rynków, analizą, e, nowych produktów i opracowuje procesowo kolejne przedsięwzięcia. Czyli w tym cyklu procesowym bierze kolejny pomysł na tapetę, robi badania rynku, analizuje konkurencję i wypuszcza pomysł na nowy produkt. Tak? Natomiast i sobie tak działają w tym cyklu procesowym i na wyjściu działania mają, robi się zbiór, e, oczekujących pomysłów na przedsięwzięcie. Natomiast dział I T w tej firmie działa projektowo, to znaczy analizuje, patrzy, kiedy, e, kiedy ma wolne zasoby i rozpoczyna przedsięwzięcie po decyzjach odpowiednich komitetów. No i teraz średni oczekiwa-, czas oczekiwania, e, na podjęcie tematu po zakończeniu analizy to było trzy miesiące. Co dla rynku komunikacyjnego, telekomunikacyjnego, który jest uznawany za sektor najbardziej zmienny, jeśli chodzi o sektory gospodarki, e, no jest czasem bardzo często nieakceptowalnym. Czyli tutaj tak naprawdę organizacja na styku między procesem a projektem miała wielką dziurę, tak? Bo rosła ilość analiz, które były przygotowywanych, natomiast, e, z projektów, jak tradycyjnie I T to wąskie gardło w każdej organizacji, więc, e, więc tutaj na to, na to oczekiwano. Dobra. Może ten, będę robił głosowanie, ile osób z tym się spotkało, tak? Dobra. E, drugie z wyzwań, e, które, które miałem okazję zauważyć, to jest, e, to jest kwestia tak naprawdę, gdzie jest start, a gdzie koniec naszego przedsięwzięcia. A nie wiem, ile osób ma takie doświadczenia, że, e, w organizacji rozmawia z ludźmi i nie wie, czy ten projekt już się zaczął, a jeżeli tak, to czy zaczął się oficjalnie, czy ja już mogę na nim działać jako kierownik. Niby szef przyszedł i powiedział, że ja mam tutaj, prawda, coś z tym robić, ale czy ja już mam ten budżet, o którym przełożony mówił, czy nie. W bardzo wielu organizacjach, e, nie ma jakby jasno ustalonych zasad i momentów, w którym ten projekt jest uruchamiany. Nie mówiąc już o tym, że nie ma definicji takiego projektu. Przykład organizacji, firma windykacyjna, e, zresztą z Pomorza, e, z, e, jakby poprosiła mnie o, o taką pomoc w analizie portfela projektów. No i przyjeżdżam do firmy, rozmawiam z I T, no i pytam się, pierwsza rzecz, żeby zwymiarować skalę, pytam się, ile, ile projektów realizujecie? Mówią sto. Mówię, mała firma, dwieście pięćdziesiąt osób, z czego większość to call center, które tam dzwoni po klientach i ich no nie straszy, tylko przekonuje do oddania pieniędzy. Mówię, sto projektów, ale to w całej organizacji? Nie, tylko w I T. Mówię, dobrze. Mówię, może coś nie wiem o branży, może jest to branża mocno rozwojowa. Mówię, to ile osób pracuje w I T? dziesięć. No, człowiek zawsze szuka racjonalnego wytłumaczenia, więc ja też takiego szukałem. No i odpowiedziałem sobie, no to pewnie to są wszystkie pomysły, które są zgłoszone i gdzieś tam czekają. Mówi, nie, wszystkie otwarte i czekają na realizację, tak? A są w trakcie realizacji w statusie open w naszym systemie. Ja mówię, to, to co dla was jest projektem? Znaczy odkąd? Taki najmniejszy projekt, który macie tam zarejestrowany. No dwugodzinna zmiana tam w systemach informatycznych, jakaś parametryzacja produktu albo usługi, tak? Więc można tak podchodzić. Słowo projekt jest ostatnio bardzo modne i coraz więcej stanowisk pracy, e, czy, czy wręcz osób nazywa się kierownikiem projektu. Natomiast, natomiast, e, ja chciałbym, żebyście o tym myśleli jako o pewnej inwestycji organizacji, bo zwróćcie uwagę, co się dzieje. E, organizacja narzuca kierownika projektu. Kierownik projektu, z całym szacunkiem dla nas wszystkich, jest kosztem dla projektu. Tak? Nie tworzycie produktu, chyba że macie pięć czapeczek, które jesteście analitykiem i programistą, jeszcze innymi, tak? Ale jesteście kosztem dla projektu. Dalej narzuca na was raportowanie, narzuca na was kartę projektu, plan projektu, inne dokumenty, które trzeba robić. Po co to robi? Oczywiście po to, żeby był zwrot z tej inwestycji w postaci a, lepiej zaplanowanego projektu, czyli krótszego czasu jego realizacji, mniejszych kosztów, lepiej dobranego zakresu do rzeczywistych celów przedsięwzięcia.